Kto kocha Cię całym sercem? Pomyśl, może nie tyle myśl o tej osobie, co zamknij oczy i skup się bardzo mocno na sobie, a potem wybierzesz obiekt czy kamyczek, który Cię przyciągnie w jednej chwili. Kto Cię kocha całym sercem? Zamknij oczy. No i proszę, otwórz oczy. Który obiekt Cię przyciągnął w jednej chwili? Grupa numer 1, grupa numer 2, grupa numer 3. Kto Cię kocha całym sercem? To jest osoba o czarnych włosach bądź ciemnej karnacji. To jest osoba, która albo uzdrawia innych, albo pracuje gdzieś w jakimś zawodzie pomocowym, albo chętnie w ogóle prowadzi taką pomoc, wspiera innych i robi to całkowicie z dobrego serca. To jest też osoba, która, teraz słyszę słowo dzieci, więc nie wiem, czy to jest związane z którymś z Twoich dzieci, czy to jest też związane z tym, że ona ma dziecko dzieci. Czy z nią masz dziecko dzieci, to może być różnie, bo usłyszałam to słowo dzieci. Tak, kto to jeszcze jest? To wszystko. <laughs> To wszystko. Obiekt numer 2. Kto Cię kocha całym sercem? Osoba o jasnych włosach na pewno. Albo jasnych blond, albo siwych, siwiejących, albo osoba, która w ogóle nie ma włosów, stąd widzę jasną głowę. Tak. Ta osoba, która Cię kocha całym sercem, ona jest tak fajnie zbudowana. Na pewno nie jest szczupła i na pewno nie jest chuda. <laughs> Na pewno nie. Czyli to, co jest powyżej, to jest ta osoba. Ta osoba, która Cię kocha całym sercem, też ma bardzo dobre serce i ma wysoką empatię i współczucie dla innych, dla siebie, chociaż może tego nawet nie okazuje i o tym nie mówi i nie żyje tym na co dzień, ale taka jest. Ta osoba ma szczególne umiejętności, szczególne zainteresowania i robi coś nietuzinkowego też. I też może pracuje, czy robi coś, czy działa, czy ma jakieś hobby, które nie jest takie powszechne. Ta osoba coś też albo lubi śpiewać, nucić, albo ma fajny głos, albo lubi muzykę.
Może nawet coś tworzy w tym kierunku, bo tak ją odczuwam. Ta osoba może mieć też bardzo, niektórzy z Was, tu mówię tylko do niektórych z Was, ta osoba może mieć też bardzo piękne wyczucie rytmu, czy w ogóle może być muzykalna, tak? Może być uzdolniona muzykalnie. O właśnie. Może też dla niektórych z Was grać na jakimś instrumencie. Też to jest powiedziane. Dziękuję ślicznie. I ten trzeci obiekt, delfinek. Kto Cię kocha całym sercem? Będę mówić wszystko, co mi przychodzi z tego obiektu. Osoba o czarnych bądź ciemnych włosach. Nie wiem, dlaczego zobaczyłam kobietę i ona by miała wtedy czarne, długie, ciemne włosy. Może mówię o tobie. Może to być ktoś z trygonu wody, bo się wylosowała rybka, czyli rak, skorpion lub ryby. Może mówię o tobie, a może mówię o tamtej osobie. Zobaczymy, co nam się dalej pokaże. To może być ktoś też, jeżeli nie takie znaki zodiaku, to może być ktoś bardzo uczuciowy, romantyczny, wrażliwy, delikatny. Tutaj też wy macie coś z odsłuchiwaniem swojego głosu. To jest ta osoba, z którą ty masz coś związanego z głosem. Albo ty odsłuchujesz jej głosówki, albo często rozmawiacie przez telefon, albo uwielbiasz jej głos, albo jest na odwrót, że to ona uwielbia twój głos. Wibracja, ton głosu, to jest coś i taką osobę tutaj czuję. Więc ta osoba na pewno kocha cię całym sercem. Tak. Kto to może być jeszcze? Tutaj też ściągnęłam osoby o jasnych włosach. Mogą być jasne włosy i niebieskie oczy. Tylko że nie wiem, czy mówię o tobie, czy o tamtej osobie, tak jak mówię, bo to się wszystko tutaj przeplata, bo to jest czytanie ogólne. Brąz, nie, jeżeli jasne włosy, to niebiesko, zielonkawo, szare oczy, coś takiego. Kto cię kocha całym sercem? I dla niektórych z was, to tylko dla niektórych z was jest powiedziane, że to jest twój jedyny, twoja jedyna. Czyli chyba wy jesteście w jakiejś relacji, w jakimś związku z tą osobą, bądź marzycie o tej osobie, bądź jesteście w jakiś sposób magicznie z tą osobą połączeni. Poprzez na przykład więzy, czy krwi, czy więzy energetyczne, czy bardzo silną energię seksualną. Jest tutaj takie bardzo silne połączenie. Jest nawet pragnienie bardzo silne tutaj, bo czuję. Dla niektórych z Was się pokazuje osoba o rudych włosach też. Też taką osobę tutaj czuję, więc to możesz być Ty czy tamta osoba. Rude włosy, niebieskawo-zielone oczy. Też takie coś zobaczyłam, bądź brązowe oczy. No co jeszcze? <laughs> To jest osoba, która pięknie się uśmiecha. Też mogę to powiedzieć z całą pewnością. I to jest też ktoś, jeżeli między wami dochodziło do konfliktów, niesnasek, rozchodzenia się, a może nie jesteście razem, ta osoba nadal ma cię głęboko w sercu i zawsze będzie mieć. Dla niej jesteś bardzo ważną osobą. Tak. Tak to widzę, tak to się tu pokazuje. To dużo jest osób u was, u trójeczki. <laughs> Tak. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, pa, pa.